Po co jestem? Wyobraźcie sobie sytuację, że wsiadacie do pociągu. Do pociągu, na którym nie ma informacji o kierunku jazdy. Do pociągu wsiadacie bez biletu. Brzmi jak fantastyczna przygoda. Jedziemy, nie wiemy dokąd, nie wiemy po co. Może będzie fajnie, a może nie będzie fajnie. Może wysiądziemy na pierwszej stacji, a może przejedziemy pół Polski, a może pół Europy. Podobnie jest w naszym klubie Toastmasters. Jeśli nie mamy wyznaczonego celu, nie wiemy, dokąd zmierzamy, po co to robimy, po co to chcemy robić, to wszystko nie ma sensu. Ten cel jest szalenie istotny, żeby umieć odpowiedzieć sobie na pytanie, po co tutaj jestem. Dlaczego wyznaczenie celu jest ważne? Przede wszystkim nadaje kierunek, w którym chcemy podążać. A to powoduje, że będziemy robili to, co jest ważne. Nie to, co nam się wydaje, że jest ważne, ale to, co jest ważne do naszego celu. Dlaczego wyznaczenie celu jest ważne? Bo rośnie nasza motywacja. Ta wewnętrzna zaczyna się przekuwać na tą zewnętrzną. I bynajmniej nie chodzi o sytuację, kiedy jest fajnie, kiedy jest wszystko dobrze. Ta motywacja jest szalenie istotna wtedy, kiedy mamy chwilę zwątpienia, kiedy pójdzie coś nie tak, kiedy zaczynamy mieć przeciwności losu. Na przykład zachorujemy, będziemy mieli delegację, z jakiegoś powodu nie będziemy mogli przyjść. To ta motywacja spowoduje, że nam się znowu zachce. Wiecie, kiedy przystępowałem do Toastmasters we wrześniu zeszłego roku, to miałem cel, żeby poznać fajnych ludzi. Udało się. Miałem to szczęście, że zapisując się we wrześniu dowiedziałem się, że jest impreza, wyjazd integracyjny. Od razu zapłaciłem i pojechałem. Było świetnie. Do dzisiaj wspominam, jak widzicie, przywołuję tę historię, to uśmiech na mojej twarzy pojawia się szczery i prawdziwy. Dzisiaj ten cel mój jest w klubie Toastmasters inny. Dzisiaj moim celem jest Inspirowanie. Dzisiaj moim celem jest wzmacnianie relacji. Dzisiaj moim celem jest rozwijanie siebie tutaj na tej scenie. Chcę mówić spokojnie, nie chaotycznie. Chcę mówić z sensownością, tak żeby odbiorcy, moi odbiorcy, moi słuchacze nie zastanawiali się, co on mówi, ale żeby chłonęli to, co chcę im przekazać. Ta podróż, ta świadoma podróż, to wyznaczenie tego celu, to jest tak, że wsiadamy do tego pociągu z biletem w ręku. W ręku, w ręce, z biletem. Trzymamy bilet w swoich dłoniach. I dzisiaj ja mam dla każdego z Was bilet. Tak. I poproszę Was, zachęcam do tego, abyście ten bilet uzupełnili. Żebyście poszukali odpowiedzi na pytanie, po co jestem? Jak ten cel wyznaczać, bo to jest ważne. Jaki jest mój cel obecności w klubie? Które swoje umiejętności chcę rozwinąć? Konkretnie należy to doprecyzować. Nie wystarczy powiedzieć wystąpień publicznych. To jest zbyt ogólne. Konkretnie trzeba powiedzieć, jaki element chcę rozwijać. I uwaga, gdzie chcę korzystać z tych umiejętności? Jakie będę miał moje korzyści, jakie one będą, kiedy osiągnę swój cel? I nie ma co się bać, jeśli odpowiedź jest, bo chcę więcej zarabiać. To jest okej. Nie ma też co udawać i bać się z napisaniem na tym bilecie, bo chcę zmienić pracę. To jest wasz cel. Czego oczekuję od klubowiczów? Czyli czego oczekuję od kompanów mojej podróży w tym pociągu? Czego oczekuję od zarządu? Od tych, co sterują tym klubem. I ostatnie, ostatnie pytanie tego biletu. Jak będę ten cel realizowała i realizował w klubie? Co ja dam od siebie? Częstujcie się.